Dzień dobry, Mateusz Półchłopek, T V N dwadzieścia cztery. Pytanie do pana prezydenta Andrzeja Dudy. Panie prezydencie, kiedy pan dowiedział się o procederze handlowania polskimi wizami i czy na ten moment ma pan zaufanie do ministra Raua? Dziękuję bardzo.
Panie redaktorze, nie mogę ujawnić szczegółów dotyczących mojej wiedzy na temat podejrzeń takiego procederu. Mogę panu tylko powiedzieć tyle, że moje decyzje, które były podejmowane, o których informowały media nie tak dawno, dotyczące obsady polskich placówek dyplomatycznych i decyzji, które w tym zakresie mogłyby być podejmowane, nie były uwarunkowane absolutnie żadnymi moimi jakimiś osobistymi ambicjami, tylko po prostu interesami państwowymi, obiektywną wiedzą państwową, którą na etapie artykułowania moich decyzji w tym zakresie posiadałem. Natomiast bardzo Państwa proszę, żeby starać się uniknąć spekulacji, a zwłaszcza starać się uniknąć bezpodstawnych oskarżeń, których pojawia się ostatnio sporo. Mogę powiedzieć, że według mojej wiedzy absolutnie przynajmniej część informacji, które pojawiają się w mediach, jest po prostu informacjami nieprawdziwymi. W szczególności chcę Państwu powiedzieć jasno i wyraźnie, że jakieś sugerowane przez niektóre media rzekome próby jakichś szantaży wobec mnie nigdy nie miały miejsca. Chcę to jasno i wyraźnie podkreślić, ja po prostu artykułowałem swoje decyzje. Żadnych szantaży wobec mnie nikt nie stosował i nie wiem, czemu ktoś takie informacje rozprzestrzenia. Mogę z uśmiechem tylko powiedzieć, że z tego, co widzę, nie są to media, które kiedykolwiek jakieś dobre słowo na mój temat by powiedziały, więc bardzo proszę o odrobinę jednak obiektywizmu, zwłaszcza że są to poważne sprawy państwowe. Odpowiednie służby prowadzą w tej chwili postępowanie. Ja również czekam na wyniki tych postępowań spokojnie i konsekwentnie, bo widzę, że te postępowania są prowadzone skutecznie i myślę, że dopiero wtedy będziemy mogli mówić o podejmowaniu jakichś konkretnych decyzji, w szczególności decyzji personalnych.
Bardzo dziękuję.